Ponownie z terenu, słuchajcie, akurat jest sezon na sok. Sok z brzozy. Polecam jak najbardziej sobie coś takiego zrobić. Już kiedyś na ten temat nagrywałem filmiki i tak dalej. Masa właściwości, słuchajcie, witamin i tak dalej. Wzmacnia cały organizm, oczyszcza organizm i tak dalej. Także polecam jak najbardziej. Także sami zobaczcie, jak to zapierdziela. Obiecałem koledze, że jak się tutaj dużo tego nazbiera, to z liter mu odleję, bo kiedyś mu dałem, słuchajcie, na kaca, to można powiedzieć, że <laughs> przyssał się jak chomik do butelki. <laughs> Wydał mi <laughs> całą butelkę praktycznie. Ale pomogło mu. Znaczy to już nawet nie chodzi o to, słuchajcie, ale ma tyle, słuchajcie, właściwości i tak dalej, że można nawet sobie o tym w internecie poczytać, że to jest super, super sok. Także no w tym tempie zobaczcie, jak to będzie zapierdzielało całą noc, no to myślę, że no do jutra się może nawet zapełnić cała butelka. Też tak może być. No nic, zobaczymy.